Witam ludziska. Właśnie nam zgasło światło. Chyba gdzieś śnieg po prostu uszkodził linię. Kto idzie? Idzie Pimpula. Yy, dla nich to jest raj. One się bardzo cieszą tym śniegiem. Dla mnie katastrofa. Żeby wyjechać dzisiaj do lecznicy, półtorej godziny odśnieżałam, a i tak zryłam całe podwórko. No ale dobra, udało się. Abisia, zostaw ją. Kochani, nadal trwa konkurs. Jeszcze mamy trzy dni. I tak wam jestem wdzięczna, bo poszliśmy pięknie do góry, nawet się nie spodziewałam, że pójdziemy aż tak. Gruberku, zostaw ją, ona się nie chce bawić w śniegu. Ta dziewczynka ma cieczkę. Gruber co prawda kastrowany, ale nadal rusza w zaloty. E, słuchajcie, no bo, bo mi przerwały. Ej, dajcie mi coś powiedzieć. W każdym bądź razie jeszcze trzy dni yy, mamy tą zbiórkę konkursową. Zapraszam was do pomocy, naprawdę. Bo dużo jeszcze można, jeśli zdrowie pozwoli, prawda? Zwierząt uratować. No ale, ale tu trzeba poprawić ten dom. Jak widzicie, u mnie nie ma kojcy, nie ma bud. One mieszkają wszystkie ze mną w domu. Więc... Dropsik, co to było? Taki piękny ten dropsik i nikt go nie chce. Także zapraszam, zapraszam was do konkursu i do pomocy. Co jeszcze? Ludziska, yy, nadal, nadal apel o mokrą karmę i o kaszę. Didusia wyszła nawet? Moja starowinka nawet wyszła? Super! Yy, yy, o, o kaszę, przede wszystkim o ryż, yy, bo jakoś yy, to im idzie najlepiej i to tolerują najlepiej. Z makaronami bywa różno, różnie. Także jak widzicie, jedno idzie do adopcji, kolejne przychodzą. Dzisiaj jeszcze muszę jechać po Sunię, która ma w bardzo złym stanie yy, uzębienie, chudnienie je. Rodzina z... A, nawet mi się nie chce komentować. W każdym, w każdym bądź razie muszę tą dziewczynkę zabrać. Sunia jest dziewięcioletnia, no i niestety już zostanie u mnie. Jeśli, jeśli to tylko są ropnie, a nie jakiś tam nowotwór w pysku, nie wiem. To się dopiero okaże. Także zapraszam was do pomocy, a ja muszę spróbować uruchomić agregat.
Ale coś, coś z akumulatorem tam się dzieje, także nie wiem, czy mi się uda. A jesteśmy bez prądu. Przy tak, w takich pogodach to zaraz będzie zimno w mieszkaniu. Co, kochane? Chodź, Misterii. Chodź, kochanie. Z Misterii muszę jechać, bo to oczko wydaje mi się, że jedno puchnie, więc nie wiem, czy nie trzeba będzie go usunąć, ale to już niech ten śnieg odpuści, bo to jest katastrofa. U mnie drogowców oczywiście zaskoczyła zima. Nie wiem jak u was, ale u mnie drogowców zaskoczyła zima. Co jeżdżę do lecznicy czterdzieści minut, dzisiaj jechałam ponad godzinę. No zryłam tutaj całe podwórko, żeby się wydostać, ale na drodze wcale nie jest lepiej. Także, także tak to, kochani, wygląda. Także jeśli, jeśli chcecie pomóc, to możecie pomóc. Zagłosujcie, zagłosujcie na nas. Nawet jedną symboliczną złotówką, tak? Do następnego. Dziewczyny!